Nie ma w ciągu roku lepszego momentu na patrzenie w nocy w niebo niż sierpień. Dlatego dzisiaj zaglądniemy wspólnie do księgi ósmej Pana Tadeusza pod tytułem Zajazd. Znany już Państwu z muzealniakowych odcinków Wojski, tym razem zaskakuje rozległą wiedzą o astronomii. W pogodną, letnią noc opowiadał on mieszkańcom dworu w Soplicowie historię o gwiazdach, pokazując różne gwiazdozbiory, ale też objaśniając ich nazwy. Ujawnił przy tym doskonałą znajomość mitologii antycznej, ale także ludowych wierzeń litewskich oraz historii biblijnych. Kim byli Lele i Polele? Co przesiał Bóg przez gwieździste sito? Co ważono na zodiakalnej wadze? Tego wszystkiego dowiedzą się Państwo z fragmentu Pana Tadeusza, który znajduje się pod filmem. Układy gwiazd na niebie faktycznie przypominają patrzącemu różne kształty. Dlatego dalej chętniej posługujemy się nazwami gwiazdozbiorów, choć doskonale wiemy, że w rzeczywistości gwiazdy nie mają ze sobą nic wspólnego, a nawet często znajdują się bardzo daleko od siebie. Ale nic nie przeszkadza nam dalej obserwować sierpniowe niebo i szukać nowych połączeń i nowych historii. Na oglądanie prawdziwego nieba może być dla muzealniaków zbyt późna pora, dlatego spróbujemy sami sobie stworzyć niebo usłane gwiazdami. Będą Państwu do tego potrzebne kartka papieru, szczoteczka, na przykład stara szczoteczka do zębów albo do paznokci, rozwodniona farba oraz kolorowy flamaster. Farbę nakładamy na szczoteczkę i przeciągając po niej palcem chlapiemy na kartkę. Stworzy się wzór podobny do układu gwiazd na niebie. Gdy farba nieco przeschnie, w ruch pójdą flamastry. Proszę poszukać kształtów i historii. Dowolnie łączyć kropki w gwiazdozbiory. Ważne, by wspólnie wymyślać niesamowite opowieści, ale przede wszystkim dobrze się bawić.